Witajcie. Jedną z takich rzeczy, która od zawsze bardzo fascynowała ludzi w kontekście gry na żywo, jest rozpoznanie to, kiedy nasz przeciwnik blefuje. A więc w sytuacji, kiedy ludzie blefują, to najczęściej będzie to przejawiało się poprzez jedną z trzech takich głównych reakcji. Reakcję zmrożenia, o której chciałem właśnie trochę więcej Wam dzisiaj opowiedzieć, reakcję ucieczki, o której opowiem w kolejnym filmiku, oraz reakcję walki, która stosunkowo bardzo rzadko pojawia się przy pokerowych stolikach w grze na żywo i od bardzo specyficznych przeciwników. A więc reakcja zmrożenia, ona ma swoje bardzo duże ewolucyjne uzasadnienie. Na przykład w momencie, kiedy dane zwierzę na przykład widzi, że nie jest w stanie uciec przed drapieżnikiem, ani z nim skutecznie walczyć, to zastyga, pozostaje nieruchome i liczy na to, że drapieżnik go nie zauważy, że nie wykona żadnego ruchu, żeby zwrócić uwagę tegoż to drapieżnika. No i dzisiaj nie musimy z czegoś takiego korzystać, ale wiele tysięcy lat temu, kiedy mieszkaliśmy jeszcze w jakichś szałasach, jaskiniach, takie zachowanie było nam tak naprawdę niezbędne. I takie naturalne, pradawne zachowanie odpala nam się właśnie w reakcji zagrożenia, jaką jest możliwość, że nasz blef zostanie złapany, ponieważ po pierwsze stracimy pieniądze, po drugie być może dla niektórych może to być sytuacja, że inni zobaczą nasze kłamstwo, poczujemy się w jakiś sposób, nie wiem, odrzuceni, skompromitowani. Mogą być różnego rodzaju reakcje psychologiczne na blef. W każdym razie reakcja zmrożenia polega na tym, że gracz staje się przesadnie sztywny. W momencie, kiedy ktoś gra, każdy wykonuje jakieś naturalne, małe ruchy. To się poruszy w tą stronę, to w tą, to trochę się przechyli, odchyli, tu jakoś delikatnie poruszy ręką, jakoś się poprawi na krześle. Natomiast reakcja zmrożenia to jest reakcja, w której gracz nagle po prostu staje się sztywny, przestaje się ruszać, bardzo często też spłyca mu się oddech. Jeśli macie możliwość zaobserwowania nóg, to często ten gracz też w pewien sposób blokuje nogi, na przykład zaplata je o nogi krzesła albo blokuje jedna o drugą. Też te nogi nie chodzą najczęściej w taki sposób luźny, zrelaksowany. Jeżeli zobaczycie, że gracz cały czas zachowywał się normalnie, w taki sposób naturalny, wykonywał jakieś delikatne ruchy i nagle wykonał jakiś zakład i po czym właśnie nastąpiła u niego ta reakcja zmrożenia bardzo szybka po tym, tuż po wykonaniu zakładu, no to jest to sygnał, że prawdopodobnie blefuje i warto tutaj sprawdzić jego zagranie. Tyle w tym filmiku, dziękuję za uwagę.